Koślawe paluchy, poduchy stają się też bardziej bolesne i zniekształcone. Następują różnego typu wykoślawienia i zwyrodnienia. Po dobrym rozmasowaniu sobie albo drugiej osobie stóp, palców, szczególnie górnej części, chwytamy za paluch i odwodzimy go na, w kierunku zewnętrznym kilka do kilkunastu razy. Odwodzimy, odwodzimy paluch, kręcimy nim kilka razy w lewo, kilka razy w prawo. O, w ten sposób. Rozbijamy poduchy. Rozbijamy poduchy, bo one są, jak widzimy, zdeformowane, spięte. Tu tworzy się płaskostopie poprzeczne. Jakiś złośliwy wewnętrzny odcisk wdał się w część poduszek, poduch, które stanowią część płuc i oskrzeli oraz mięśni trapezowych tylnej części pleców. Rozmasowanie w ten sposób różnymi ruchami. Odwodzimy haluks. Kręcimy palcami do przodu, do tyłu i w lewo i w prawo. Haluks, koślawy paluch. I już.